28 czerwca na rondzie Solidarności w Kościerzynie doszło do niebezpiecznej kolizji. Ze wstępnych ustaleń wynika, że 19-letnia kobieta kierująca Volkswagenem zjechała z ronda i uderzyła w pojazd marki Toyota. W wyniku wypadku dwie osoby zostały przewiezione do szpitala.
Dzisiaj około godziny 12 dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie otrzymał zgłoszenie, że na zbiegu ulic Szopińskiego i Wojska Polskiego na rondzie Solidarności doszło do wypadku drogowego. Na miejsce zostali skierowani policjanci, którzy po zabezpieczeniu miejsca zdarzenia wstępnie ustalili okoliczności tego wydarzenia. Okazało się, że 19-letnia kobieta jadąca samochodem marki Volkswagen straciła panowanie nad tym pojazdem, zjeżdżając z ronda. Przejechała przez wysepkę i uderzyła w prawidłowo jadącą Toyotę. W wyniku tego zdarzenia, a więc ta 19-latka oraz kierujący Toyotą 50-latek trafili do szpitala. Policjanci przebadali trzeźwość, uczestnicy tego wypadku byli trzeźwi i obydwoje trafili do kościerskiego szpitala.